iNET Group to, to nie tylko konferencja, na której się spotykamy. Te konferencje, sądząc po tym, ilu z Państwa nas odwiedziło, cieszą się rosnącą popularnością. Ja mam nadzieję, że spełniamy Wasze oczekiwania i że na następnej konferencji jeszcze liczniej nas odwiedzicie. Ale teraz chcieli, chcielibyśmy powiedzieć o tym, co się będzie działo w przyszłym roku, co planujemy zrobić i, i jakie będą
Bardzo prosimy o obraz prezentacji.
O, okay.
Dziękuję.
Jakie będą, jakie będą nasze działania, jakie, jakie chcemy osiągnąć cele. No to zaczynamy. Proszę Rafała o głos.
Dobrze. Jako pierwsza inicjatywa będziemy chcieli bardzo mocno wypromować sklep internetowy, aby, aby móc zwiększyć jeszcze bardziej wolumen zakupowy. Z tego, co prowadzimy statystyki sprzedaży sklepu, w stosunku do poprzedniego roku sprzedaż zwiększyła się o, no, o dwieście procent, bo taki, taki mamy w tym momencie, tak, tak to sobie wyliczyliśmy. Nawiąza- chcielibyśmy też nawiązać współpracę z K I K E w ramach dostępu do S E S. Jest to, rozmawialiśmy już na ten temat, ale myślę, że w najbliższym czasie się zakończą już rozmowy. Zobaczymy po dwudziestym siódmym listopada, jak, jak to, jak to wszystko będzie w K I K E wyglądać. Mam nadzieję, że, że się tam już wszystko unormuje i będzie można na spokojnie porozmawiać z władzami Krajowej Izby, Izby Komunikacji Ethernetowej. Jeśli chodzi o, o sklep internetowy, także będziemy chcieli zaistnieć na Allegro, ale nie dlatego, że, że chcemy tam sprzedawać w najniższych cenach, tylko dlatego, żeby móc jeszcze więcej sprzętu kupować od dystrybutorów i móc więcej, móc, móc bardziej negocjować ceny, bo ten, ten wolumen, który kupujemy, kupujemy w tym momencie tylko dla partnerów. Nie zawsze jest to wolumen, który chcielibyśmy kupować. Także niektóre sprzęty, które na Allegro mogą się sprzedać, będą również na Allegro sprzedawane, ale jak to mówił Przemek na poprzedniej prezentacji, będzie to sprzedawane na pewno w cenach nie, nie, nie tak zyskownych, nie tak dobrych jak dla partnerów.
Ja jeszcze chciałem dodać w sprawie sklepu takie wyjaśnienie, że warto kupować w sklepie, dlatego że my robimy to, co było na początku, co było podłożone na naszego sklepu, zakup grupowy, gdzie, gdzie kupujemy dużą ilość sprzętu na zasadzie przetargu. Kupujemy go od partnera, który, czy od dostawcy, który da nam najniższą cenę i Sprzedajemy go wam z jakąś tam minimalną ustaloną marżą. Nie, nie sprzedajemy tego na, dla partnerów na zasadzie takiej, że, że chcemy od was jak najwięcej pieniążków tylko wyciągnąć, tylko po prostu dorzucamy sobie marżę na obsługę i taki, taki sprzęt idzie do was. Więc jeżeli razem będziemy przez ten sklep kupować, wtedy nam się będzie udawało lepiej negocjować ceny z dostawcami, te przetargi będą coraz bardziej poważne. Dobra, drugi temat to jest temat, który parę minut temu prezentowałem. To jest projekt iNavix. Jeszcze raz powiem, dodatkowe źródło dochodu dla was. My przygotujemy do tego wszystko, przygotujemy do tego dobry marketing, żeby usługa była rozpoznawalna, żeby usługa była sprzedawalna na terenie, na terenie całego kraju, żeby ludzie się do was zgłasa, zgłaszali po to, żeby tą usługę nabyć i zamontować w swoich samochodach. To może tyle, bo, bo to przed chwileczką było omawiane.
Projekt iNet mobilny też był omawiany, ale na dwa tysiące czternasty planujemy bardzo mocne też wsparcie marketingowe partnerów, stworzenie projektów ulotek, projektów, to też będziemy mówić później, projektów stron internetowych, które będą też iNet mobilny reklamować. No i planujemy też wdrożenie oprócz samego internetu mobilnego właśnie tych doładowań, o których mówił Maciej, czyli integracja z PayU. Także może, może tyle, bo wcześniej też o tym mówiliśmy. Projekt sprzedaży energii elektrycznej przez partnerów iNET Group, tak samo będziemy chcieli go wdrożyć już bardzo produkcyjnie i, i wspierać. Także tutaj Maciej Gryndysa myślę, że będzie nieocenionym, nieocenioną pomocą w tym zakresie.
Następna rzecz to jest rzecz, która była omawiana dzisiaj na pierwszej prezentacji. Wiadomo, że po wczorajszej zabawie bardzo mało z Państwa było na sali, ale polecam przeglądnięcie prezentacji, która będzie na naszej stronie internetowej. Staramy się zwracać do instytucji finansujących z prośbami o przygotowanie ofert, które ramowych, które pomogą nam finansować inwestycje telekomunikacyjne. Dlaczego warto to robić przez iNet? Dlatego, że jeżeli zaczynamy takie rozmowy, okaże się za chwileczkę, że, że bank czy, czy inna firma leasingująca zacznie z nami robić tak duże interesy, że, że da nam lepsze warunki. To się też przełoży bezpośrednio na was. My nie będziemy, że tak powiem, jako iNet na tym zarabiać, bo, bo akurat można, tak, tylko ustalimy jakąś, że tak powiem, marżę na obsługę i, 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 i te, te atrakcyjne ceny dostaniecie wy, po to, żeby można było szybko pieniążki pozyskać. I jeszcze też jest ważny sposób pozyskania, bo, bo tu taki nasz pomysł jest, żeby, żeby załatwić sobie te promesy, tak? Czyli rozmawiamy z instytucją finansującą, ona nam daje na pół roku czy na rok promesę na sto tysięcy i my w ciągu tego roku możemy te sto tysięcy od nich dostać na zasadzie formalności, które będą załatwiane w ciągu dwóch dni, tak? A nie, że będziemy czekać miesiąc, aż, aż w banku jakiś analityk się zdecyduje, czy nam dać kredyt, czy nie dać, czy będzie z nami negocjował, będzie sprawdzał, ile możemy mu zapłacić marży za to, co się dzieje teraz.
Projekt iNet T V, ale tutaj już też prosiłbym Roberta o większy komentarz.
Od pewnego czasu cały czas są prowadzone rozmowy w, w kuluarach na temat wdrożenia telewizji, która będzie, która będzie naszą telewizją, może nawet nie tyle naszą, która, która nie będzie wymagała podpisywania umów trójstronnych. No nie bez przyczyny też jest Ewia naszym głównym sponsorem na, na, na konferencji. Takie rozmowy są prowadzone, będzie tworzona grupa robocza, która, która ten temat pociągnie. Próbowaliśmy, że tak powiem, połączyć inicjatywę naszą z Kika, no ale niestety nam się odbiłem od, od, od muru, pewne, który, którego jakiś czas temu, więc, więc może po, po zmianach w zarządzie Kike da się pewne rzeczy połączyć, to jeszcze nie wiem, będziemy negocjować, ale jeżeli nie, to i tak, i tak startujemy z swoją platformą, gdzie myślę, że, że w atrakcyjnych cenach uda nam się stworzyć ofertę telewizyjną, którą wy będziecie mogli wdrożyć w swoich sieciach. Myślę, że tutaj bardziej się zajmiemy też sprawami formalnymi właśnie z, z, związanymi z pozyskaniem kontentu, z pozyskaniem sprzętu, bo technika, z tego co wiem, czyli, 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 czyli multicast tutaj nasi partnerzy, którzy nas sponsorują, są w stanie dostarczyć, więc, więc, więc tu będzie nasza rola taka, że tą pracę za was wykonamy, aby będziecie mogli w przyszłym roku zacząć sprzedawać telewizję pod swoją marką.
Oczywiście,
To jest na zasadzie ustalania tego, co my dokładnie potrzebujemy. Znaczy kilka osób wie, jak to się powinno zrobić, czym się to powinno jeść, co my potrzebujemy. Musimy tą grupę sformalizować, zebrać i, i, i rozpocząć po prostu pracę. To tak jak mówię, to są plany na, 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 na przyszły rok, tak.
oczywiście obecnie też negocjujemy ofertę z do, dostawcami dostępnymi na rynku, także ostatnio przedstawialiśmy w newsletterze, z tego co pamiętam, ofertę S G T, więc warto też trzymać rękę na pulsie, bo wiemy, że niektórzy partnerzy już korzystają z usług, z usług telewizyjnych operatorów, które, którzy już działają na rynku, więc nie zostawiamy ich i, i też staramy się jak najlepsze oferty wynegocjować.
Projekt VoIP. Myślę, że to też będzie dosyć mocne, dosyć mocna karta w naszych rękach. Tydzień temu, dokładnie tydzień temu, dostaliśmy informację, że jesteśmy już w Katowicach oficjalnie przez sąd potwierdzoną na, na walnym zgromadzeniu wspólników w czerwcu. Też powołaliśmy grupy robocze, które zajmują się poszczególnymi projektami. Projektem VoIP w tym momencie przewodniczącym grupy roboczej jest Michał Kobak z firmy Koba. On, nie, przepraszam, iNet Centrum. On będzie w tym momencie już formalnie zajmował się rozpisaniem przetargu na dostawę nowego systemu obsługi dla iNet i dla partnerów. Oprócz tego, oprócz przetargu, jak już kupimy ten system, bo czy go kupimy, czy wynajmiemy, to też jest kwestia, kwestia wyliczeń biznesowych, bo może, może bardziej będzie opłacalne wynajęcie go i płacenie jakiejś tam kwoty miesięcznej niż wydanie kilkudziesięciu tysięcy na, na zakup takiego systemu. Oprócz tego planujemy zakup ruchu, ale w procedurach pseudoprzetargowych, czyli tak zwane L C R. Podpiszemy umowy z kilku, kilku, no pewnie dziesięć albo więcej operatorów, którzy w tym momencie sprzedają ruch i ruch automatycznie będzie kierowany do operatora, który daje najniższą stawkę. Jest to, z tego co wiem, robione tak samo we FreeConnectie, tylko że tutaj będzie na, mam nadzieję, większą skalę.
I dla Was.
I dla Was.
Projekt iNetX, no ten projekt też, że tak powiem, rodzi się w bólach, ponieważ tak do końca też nie wiemy, czego nasi partnerzy potrzebują. Na początku to miały być X-y, ale wiadomo, że X-y się już rozwinęły u nas w kraju i, i funkcjonują i budowanie nowych X-ów nie wiem, czy jest sensowne. W każdym bądź razie rozpoczynamy współpracę z e-Południe, który, z e-Południe, który ma swojego dużego X-a na południu kraju. Będziemy budować, czy mamy już zrobiony swój system ewidencji sieci, który rozbudujemy o zasoby, które nam wskażecie. Po co? Po to, żeby móc odpowiadać na zapytania ofertowe, które są kierowane do nas od dużych telekomów, T K T, od Neti, Exatela, A T M-u. Macie sieci, budujecie sieci, macie fajne sieci z osiem cztery światłowodowe wbudowane, to trzeba sprzedać, na tym trzeba zarabiać, tak? Bo, bo, bo jeżeli jest klient i chce zapłacić, to weźmy w tym udział, wrzućmy też swój wkład w to. Po konferencji wyślemy mailing do wszystkich z prośbą o uzupełnienie pewnych informacji w systemie. My mamy pewne mapy już przygotowane, no nie jest jeszcze to tak produkcyjnie, żeby tutaj pokazać, wam jest troszeczkę za mało czasu, ale, ale myślę, że to już w najbliższym czasie będzie dostępne i każdy będzie mógł na określonych za, zasadach udostępnić swoje zasoby w bezpieczny sposób, może w ten sposób powiem.
Projekt iNet Prawo.
To nie wiem, czy mam nadzieję, że <laughs> większość z Was słyszała już o tym. Przygotowujemy po prostu dokumenty dla, dla operatorów, ale nie tylko umowę i regulamin na świadczenie usług, ale każde dokumenty, jakie będą potrzebne. Czy to jest właśnie pismo do komornika, czy to jest pismo do spółdzielni. Wszystko, co, o czym napiszecie na forum, że chcecie, będę, będę starał się przygotować we współpracy z kancelarią prawną, żeby było to dostępne dla większej ilości osób, bo w tym momencie każda, każda firma musi się udać do prawnika, prosić o stworzenie takiego pisma, a, a dzięki temu będzie można mieć zbiór takich dokumentów aktualizowanych na bieżąco dla, dla potrzeb I S P. Na forum też, o czym wspominałem wcześniej, będzie możliwość zadawania pytań dla, dla pani prawnik, która będzie starała się odpowiadać z, z moim wsparciem na, na, na te pytania, będzie przygotowywać odpowiednie dokumenty, jeżeli będą potrzebne w ramach danego pytania. I to będzie też uwiecznione właśnie na forum, będzie można mieć do tego dostęp nie tylko, nie tylko osoba zadająca pytanie, ale także wszyscy inni, bo wiele pytań z tego, co widziałem na grupie dyskusyjnej Prawo, się powtarza, więc myślę, że warto to uwiecznić i, i, i mieć to już w zasobach Inetu i, i waszych. Oprócz tego Oprócz tego będziemy chcieli też jako, jako projekt iNet Prawo wspomagać naszych partnerów, jeśli chodzi o walkę albo negocjacje z różnymi podmiotami, czy to, czy to spółdzielnia mieszkaniowa, czy to jakiś zawiły przypadek prawny, tak jak teraz mamy na, w okolicach Poznania, mamy problem, z, znaczy operatorzy mają problem z Ineą, będziemy chcieli też w jakiś sposób im w tych tematach pomagać. Tak.
To jest następny taki dość duży temat, który musimy realizować. Musimy go realizować w porozumieniu z izbami, którymi jesteśmy członkami i przedstawiciele tych izb są tutaj obecni na konferencji. Musimy zadbać o nasze interesy, o to, żeby te decyzje, które są podejmowane w Warszawie, też uwzględniały nasze potrzeby, nasze, nasze biznesy małe, nasze dążenia do tego, żeby, żeby te sieci były budowane przez nas, przez sposób zgodny z jakimiś standardami, a nie przez jednostki, które, które są do tego niekoniecznie powołane.
Żeby to, żeby można było dbać o takie interesy, musi zostać utworzona grupa ludzi, która, która będzie się angażować, bo my z Rafałem w miarę naszych możliwości byliśmy na kilkunastu tego typu spotkaniach za czasu naszej kadencji, ale to za każdym razem jest poświęcony dzień cały na to albo dwa dni, żeby, żeby, żeby być, zapoznać się z tematem, coś powiedzieć bądź wysłuchać tego, co jest mówione. Po prostu nie jest to robota, nie jest to praca, którą, którą może wykonywać jedna czy dwie osoby przy okazji innych rzeczy. No ktoś się musi w to dość mocno, mocno zaangażować, więc tu będziemy prosili o, o wsparcie z waszej strony, bo kto najlepiej zadba o, o, o wasze interesy, jak nie wy sami. Kolejna taka, kolejna taka sztandarowa rzecz to jest projekt iNet Marketing, czyli chcemy opracować wspólne założenia, znaczy opracować założenia wspólnej polityki marketingowej. Jak to ma wyglądać? Stworzymy szablony stron internetowych, które będą dedykowane pod nasze usługi, które będą mogły być w łatwy sposób implementowane w waszych firmach, czyli, czyli my, znaczy myśmy taki, taki projekt, że tak powiem, już zrealizowali w ramach P L Telekomu. Nie wiem, może mamy internet, może pokażesz. W ramach P L Telekomu, z, gdzie, gdzie w pięć firm zrobiliśmy jedną stronę internetową, opracowaliśmy te same promocje. Nie mamy. Jeden grafik to robił, więc ten koszt, który, który był na zrobienie tego potrzebny, był może troszeczkę, troszeczkę wyższy niż, niż dla jednej firmy, ale podzieliło się przez, to przez pięć, więc, więc żeśmy, że tak powiem, na tym dość mocno, dość mocno zarobili. Później następną taką rzecz, którą, którą możemy zrobić, to możemy tworzyć wspólne usługi, czyli tworzymy markę inter-, internetu, która, która ma w, zrobiony cennik, która ma zrobione całe kampanie mark-, reklamowe, promocyjne, która jest promowana w social mediach. Jeżeli wam taki, że tak powiem, taka marka będzie odpowiadać, że będziecie mogli wdrożyć w swojej sieci na określonych warunkach, po prostu ją implementujecie i używacie. Przestaje oferta być atrakcyjna, nie zmieniamy wtedy cen na zasadzie takiej, że teraz sobie tam dźwigniemy dwa złote albo, albo opuścimy, tylko wycofujemy, wycofujemy całą markę, wprowadzamy na to kolejną markę z innymi, z innymi promocjami, z innymi zasadami. Bazę takich gotowych produktów wam udostępnimy i każdy według swoich potrzeb będzie, będzie po prostu mógł pobierać i, i w swojej sieci to implementować. Przygotujemy dwa, trzy szablony stron internetowych, ileś tam produktów. Do tego będziemy negocjować Umowy z firmami, które dostarczają usługi telewizyjne, które dostarczają usługi inne, tak żeby ście wy nie musieli za każdym razem się główkować nad tym, jak to opisać prawnie, jak przeszkolić pracowników, tylko, tylko dostaniecie gotowe rozwiązanie z umowami, ze wszystkim kompleksowo, z instrukcją obsługi, jak to zastosować i, i, i z tego skorzystacie, przeszkalając jedną osobę. Będziemy robić też, organizować szkolenia dla, dla, dla pracowników waszych firm, takie szkolenia, jak to miało miejsce w dniach poprzedzających konferencję, gdy, gdy, gdy prawie dwieście osób nas odwiedziło i, i, i w kilku interesujących tematach, które sami żeście wybrali te tematy, te osoby się przeszkoliły i z tego co wiem, wszystkim się te szkolenia podobały.
No, no właśnie, gdzie się reklamować? Z tego, co widzimy i rozmawiamy z, z firmami, wszyscy idą w kierunku social media, czyli w kierunku właśnie mediów społecznościowych. I dlatego też mieliśmy przedwczoraj szkolenie z, z obsługi Facebooka, ale takiej bardziej zaawansowanej właśnie, nie tylko tam jak większość osób, którzy, które próbowało się na Facebooku reklamować, nie tylko poprzez kliknięcie promuj post, ale, ale przez bardziej, bardziej zaawansowane dotarcie do, do określonych grup klientów. Będziemy w ramach iNET Group też chcieli stworzyć komórkę, która która będzie się zajmowała właśnie promowaniem na Facebooku stron naszych partnerów, ich fanpage'ów, blogów firmowych, która będzie oczywiście przeszkolona z marketingu, będzie mogła za mniejszą opłatę niż, niż konkurencyjne firmy pomagać partnerom w dotarciu do klientów i budować też relacje z klientami, które są w obecnych czasach bardzo ważne, żeby, żeby zmniejszyć stopień przechodzenia klientów pomiędzy firmami.
Oczywiście to nie tylko Facebook, to też inne, inne serwisy społecznościowe. Kolejny temat, który, który jest ważny i myślę, że najlepszy czas jest, żeby już do niego przystąpić, to jest projekt iNET Consulting. Mając doświadczenia związane z pozyskiwaniem środków unijnych w perspektywie dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, można wyciągnąć takie wnioski, że dużo, dużo pieniążków ucieka z naszych kieszeni na firmy, które nam obsługują te zapytania. Ja osobiście przerobiłem dwa takie, może jeden przerobiłem, drugi w, drugi, w trakcie jestem tworzenia drugiego projektu. Przy pierwszym projekcie pomagała mi firma, tak? Jak zobaczyłem, jak prosta jest ich robota, to drugi projekt sobie napisałem sam i, i nie widzę żadnego problemu w tym, żeby go poprowadzić i, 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 i zrealizować. Rzecz, która mnie naprawdę, że tak powiem, troszeczkę zbulwersowała, to, to są koszty, tak, które poniosłem związane z, z, z tym, że, że ile kosztowało mnie przeprowadzenie tego projektu, bo, bo według mojego mniemania przy jakimś tam standardzie powtarzalnym to, to, to są nieadekwatne, nieadekwatne wartości do, do, do tego, co za to osiągnąłem, aczkolwiek no, to jest rzecz względna, zawsze to trzeba jeszcze brać pod kątem innych aspektów. W każdym razie, co my chcemy? My chcemy zatrudnić odpowiednie osoby, które będą się specjalizować w pozyskiwaniu dotacji unijnych, będą śledzić wszystkie wydarzenia, które są związane z, z nowymi, z możliwością pozyskania środków unijnych nie tylko na budowę sieci, ale na wszystkie działania, które są związane z naszą branżą. Jeżeli takie, że tak powiem, możliwości się pojawią, my będziemy was interesować. Słuchajcie, jest fajny program, możemy przystąpić do tego programu, takie są koszty rzeczywiste przystąpienia tego, do tego programu. Jest decyzja z waszej strony, chcemy, realizujemy, działamy na zasadach, że tak powiem, naszych, tak, tak byśmy to robili naszymi środkami, a nie wy, wypychając to na fi, te, te, tej firmie, to, to firmie zewnętrznej. No i taką komórkę, że tak powiem, pozyskamy. Ja myślę, że, że, że w Katowicach teraz nie ma problemu z pozyskaniem osób, które, które to prowadzą, bo, bo sam osobiście znam kilka osób, które mogłyby się do tego zatrudnić, więc, więc no będziemy działać.
Mógłbyś?
Dobra, dobra. E, Teraz jeszcze jest kolejna, kolejna rzecz. W czerwcu było walne zgromadzenie wspólników. Walne było dość duże, przeszło tam dość dużo uchwał. Uchwaliliśmy też nowe ogólne, ogólne warunki umów. To jest umowa, która wiąże was z iNET Group. Ta umowa została poprawiona i dostosowana do tego, że iNET jest teraz spółką z o o. Kiedyś funkcjonowaliśmy bardziej jako stowarzyszenie. Tam były zapisy, które, które dotyczyły stowarzyszenia. W tym momencie jesteśmy spółką z o o, więc troszkę inaczej jest sformułowane prawo. Są troszkę inaczej pewne zasady przyjęte przyjmowania członków. Wycofujemy się z weta, bo jak wiemy, weto w Polskę kiedyś rozebrało już na między trzy mocarstwa, więc, więc ja myślę, że doszliśmy do, do, do takiego momentu, kiedy już nie warto tego weta stosować. Za to będą potrzebne, żeby przystąpić do iNetu rekomendacje wasze, czyli członków iNetu. Obu zostaną rozesłane po konferencji, bo do, do was z prośbą o, o podpisanie i odesłanie nam. Jest to zrobione teraz, bo dopiero w ostatnim dniu października dowiedzie, wal, sąd K R S w Gliwicach zatwierdził na walne zgromadzenie, czyli między innymi te, te warunki umów. Kolejna rzecz, wiem, że was nie ucieszy, może tak to wygląda, ale od sześciu lat nie była podnoszona składka. Zgodnie z tym, co uchwaliło walne zgromadzenie wspólników, składka się zwiększy członkowska z iNET Group do, do stu osiemdziesięciu pięciu złotych z możliwością uzyskania dwudziestoprocentowego rabatu za wypełnianie ankiet, czyli odpowiedzi na, na nasze pytania, na podstawie których chcemy wiedzieć, co mamy robić dla was. Dlaczego tak to jest potrzebne i, i dlaczego to jest potrzebne i jak to będzie działać? Będzie to działać w ten sposób, że co roku walne zgromadzenie wspólników zwyczajne będzie uzyski-, ustalać składkę na kolejny rok. W tym roku zakładając projekty, które chcemy wszystkie tworzyć, zakładając konieczność powołania i utrzymania grup roboczych, zakładając konieczność prowadzenia, zatrudnienia pracowników do prowadzenia tych projektów, wyliczyliśmy budżet na przyszły rok, gdzie obliczając jakieś zyski z tej konferencji wyszło nam, że, że przy obecnej ilości partnerów potrzebujemy jeszcze dofinansować iNET Group w kwocie, żeby te wszystkie projekty musiały być prowadzone, więc dlatego, dlatego jest wzrost tej, tej składki. Jeżeli w kolejnym roku się okaże, że ileś projektów nie będzie, że tak powiem, prowadzonych, pewne projekty już będą na siebie zarabiać, walne zgromadzenie wspólników po prostu podejmie decyzję, że powiedzmy składka jest potrzebna na dwa tysiące piętnasty w wysokości stu złotych, a nie stu pięćdziesięciu czy tam stu osiemdziesięciu, więc tak się to będzie odbywać. Ja myślę, że, że jak na przedsiębiorcę to nie są duże pieniążki, że każdego z nas stać na to, żeby, żeby takie, takie pieniążki wpłacać, tym bardziej, że inne organizacje tego typu składki pobierają, a my za to postaramy się wykonać dla was naprawdę dużo pożytecznej pracy, która wam ułatwi życie w swoich firmach.
Jeszcze na najbliższym walnym będziemy chcieli powołać kolejnych przewodniczących i członków grup roboczych. Przewodniczących, którzy już teraz są powołani, będziemy ich prosić o stworzenie swojego teamu, żeby mogli razem działać, bo na pewno jedna osoba danego projektu nie zrobi, albo jak zrobi, to będzie musiała się zajmować tylko i wyłącznie danym projektem. Zawsze jest lepiej pracować w grupie, więc będziemy chcieli, żeby, żeby taka, takie grupy powstawały. Potrzebujemy jeszcze przewodniczących do, do kilku grup, więc przed walnym będziemy wysyłać informacje o tym, kto jest potrzebny i będziemy prosić was, abyście się zastanowili nad tym, czy może chcielibyście przystąpić do takiej grupy. Oczywiście to nie, nie będzie to za darmo. Będziemy wynagradzać przewodniczących grup i, i członków grup roboczych za to, że aktywnie uczestniczą w, w tworzeniu danego projektu. No, za darmo no, próbowaliśmy, żeby, <laughs> żeby ktoś non-profit coś zrobił, ale niestety jest to, jest to o wiele trudniej wykonalne w stosunku do, do tego, że, że ktoś dostanie wynagrodzenie za to, co robi.
Ja się chciałem jeszcze dodać, że najbliższe walne zgromadzenie będzie podejmować decyzję o utworzeniu Rady Programowej i o właśnie powołaniu tych grup roboczych, więc jeżeli Chcecie w takich grupach uczestniczyć, a my wcześniej wyślemy odpowiedni mailing, który będzie informował, jakie to są grupy, czym się będą zajmować. Więc jeżeli chcecie takich, w takich grupach uczestniczyć, prosimy Was o zgłaszanie się do tych grup. No, co do składu już podejmie decyzję walne zgromadzenie. Nie chcemy tutaj my jako dwie osoby podejmować tej decyzji, bo nie czujemy się jakoś ekspertami, ale, ale podejmie to grupa kilkudziesięciu udziałowców spółki. Jeżeli się nie zgłosicie, to powiem tak, świat się też nie zawali za, za, za pieniążki, które w budżecie są przeznaczone na, na właśnie rozwój grupy roboczej, na, na wynagrodzenie przewodniczących. My zatrudnimy osoby, ekspertów z branży, którzy się tymi projektami, że tak powiem, zajmą. Tylko że mi się wydaje, że lepiej, gdyby o tym, co jest dla nas potrzebne, decydowały osoby, które, które, które się tym zajmują i rzeczywiście jest to dla nich potrzebne, tak? Bo mnie pracownik, który jest wzięty, że tak powiem, gdzieś z boku, z drogi, nie, nie do końca będzie wiedział, co my tak naprawdę chcemy, tak? Może ta komunikacja być, być, że tak powiem, utrudniona.
Tutaj jest kontakt do nas, jakby ktoś potrzebował, to są nasze prywatne numery telefonów, więc można w każdej chwili zadzwonić, porozmawiać. Jest też, jest też mail do zarządu, który odbieramy wspólnie, więc zapraszamy do kontaktu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.